Dobra, cześć, witam was w kolejnym odcinku z Grounded, a dzisiaj wybieramy się, tam idziemy pod domek. Idziemy pod domek i przejdziemy się jeszcze do jaskini tego przerywającego lasera. Nie jestem przygotowany do tej wyprawy, ale będę liczył na łut szczęścia, może się coś uda. Najpierw wybierzemy się pod dom i sobie go zwiedzimy. Obawiam się, że mogą być tam pająki. I wybierzemy się jeszcze do tej jaskini tutaj. Od tamtego odcinka trochę sobie pograłem, trochę rzeczy się zmieniło, ale już nie będę tracił czasu na omawianie tego wszystkiego, bo prze-, przeważnie w sumie zbierałem tylko materiały, więc w sumie tyle. Walczyłem jeszcze tylko z pająkiem, o kurczę. I udało mi się zabić, ale tylko przez to, że się zbugował dwa razy i to taki ogromny. Więc tylko przez to wygrałem, tak to bym przegrał. One są bardzo silne, przesadzone są te pająki. Bardzo. Dobra. Jesteśmy już w sumie blisko. Kurczę, jakieś małe pająki mnie atakują. Są takie malutkie. Gdzieś tu może chodzić duży. Te są pikusie. Coś w ogóle jest. O shit. No tam się nie da wejść. Ale scam. Dobra, gościu, spadaj. Te, te takie małe nie są jeszcze złe, nie są takie obrzydliwe. Ten duży to jest dopiero. O kurde. Nowy rodzaj. Tego jeszcze nie spotkałem, słuchajcie. To jest jakaś... Zostawcie mnie, no. Zostawcie mnie. Ej, słuchajcie. Tego pająka jeszcze nie spotkałem. Co to jest w ogóle? Ale też jest obrzydliwy. Ugh. Nawet do niego nie chcę podchodzić szczerze, bo wiem, że jest silny zapewne. Okej, znalazłem nowy rodzaj owada. Patrzcie, co to, nie wiem co to jest, jakiś żuk, ale muszę spadać, bo nie chcę się z nim klepać absolutnie. Jak goni, rąbaniec. Odwal się. Dobra, nie, on jest silny na pewno. Już tak z Biedronką wojowałem, że jej nie zabiłem ani razu, a próbowałem trzysta razy, więc nie chcę z tym żukiem wojować. W ogóle to jest już nowe jakieś coś. Jakaś trawa taka. O, znalazłem jagodę. Ciekawe, co ona mi da. A, berry chunk. Okej, pewnie będę mógł się tym napić. Znalazłem kabel, który jest w stanie mnie zaprowadzić na drzewo. Okej, wejdźmy tam. Jestem tak w stanie wejść? Nie.
Aj, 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 aj. Dobra. No słuchajcie, znalazłem tu takie duże larwy silne. One mnie co, jak, co którąś noc atakują w ogóle. Tutaj w nocy jest w ogóle niebezpiecznie chodzić. Ale no. Ej, dobra, słuchajcie. Nie, dobra, nie ma opcji, że tam przeskoczę. Kurczak mały, no. O, patrzcie, jak wlazło skubane. Tak, to są te larwy obrzydliwe. A wiecie co, mógłbym... Ale ich dużo, Jezu, one atakują właśnie jakoś tak stadnie. Chyba jednak nie ma sensu się z nimi bić, skoro ich jest tak dużo. Trzeba stąd spadać, zanim mnie zauważą. I poszukać innego wejścia, po prostu. O kur... One gonią aż do upadłego. Kurna. Ty, jedna mnie zauważyła. Dobra, to chillera. Chodź. Dawaj. No, dawaj. Cwania. O nie, nie mam staminy. Nie zabijesz mnie. Nie, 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 nie ze mną takie numery. O kurna, pająk. Wypierdzielaj. Giń, poczwaro. Nie ma ucieczki. Dobra, elo. Co tam? Nie wiesz, zostałem jakieś kolce, naprawdę. Z takiego silnego gówna. Dawaj mnie to. Dawaj mi bandaż. Tam są pająki, jeszcze też ich nie zabiłem, ale wiem, że są silne, bo z nimi już walczyłem akurat. Ło, idzie do mnie. Spadaj. Ech, dobra, idę szukać innego wyjścia. Co jest? Łoż ty w życiu. Co to? Dobra, ten mały pajac jakiś. Ale widziałem tam jakieś żuki. Oj, nie blokuj się. Są jakieś żuki, o właśnie. O kur... Uciekaj. No nie chcę z nimi się bić, bo one są na pewno silniejsze od tych larw jeszcze. W ogóle te owady są tak przesadzone, one są strasznie silne. Są za silne. Dobra, poszukam jakichś dziur w tych deskach. Ale wątpię, żeby tam można było wejść pod ten dom. Hej, słuchajcie, tu jest, widzę, jakaś skażona strefa tam jest. Widzę ten do, do, do pryskania. I tutaj trzeba mieć maskę przeciwgazową. Odblokowałem sobie ją, także też się tam wybierzemy na pewno. I widzę, że tam się chyba da wejść po schodkach. Jest szansa, że się da wejść. Tutaj na razie nie ma wejścia, będziemy musieli tam się wybrać jeszcze. A ja wracam do jaskini póki co, tej z kablami. Zobaczę, może coś się tam uda zrobić. Tylko najpierw sobie zrobię jeszcze bandaże. Dobra, słuchajcie, wchodzimy do tej jaskini. Z tym kablem. Spadaj. Spadła.
Elo. Obym się nie zawiódł, ale chyba się nie zawiodę. Tylko że to mogą być pająki. Osobiście się tego obawiam. Dobra. Weźcie mnie, zostawcie. I tak nic nie zrobicie mi. Chyba że pająka na mnie spuścicie, to wtedy będę się bał. Jednak się zawiodłem. Heh. Ale mam coś nowego. Nie wiem, co to jest. O, jest też coś nowego. Jakiś... No dobra, są nowe surowce, także może się jednak nie zawiodłem aż tak. Dawaj mnie to. A, to służy do naprawy narzędzi. Z tego, co już wcześniej udało mi się ogarnąć. A czekajcie, patrzcie. Dobra, jednak się bardzo nie zawiodłem. Bo to jest jakaś duża jaskinia chyba, na to wygląda. Słuchajcie. Zbierajmy sobie ten materiał. Dużo tego tutaj. Zadowolony jestem. Cyk, trzydzieści na trzydzieści. Dobra, zaraz coś wyrzucimy najwyżej, nie? Co to jest to? Jakieś takie... Mogę to wykopać? Nie. Czyli to co, tyle? Zrobili mi taką nadzieję po to, żeby... Czy to jest żart jakiś? Że to tyle? Może muszę to zebrać? Nie. O, co to? Mucha jeszcze. Weź. Okej. Słuchajcie, tak sobie pomyślałem, że to... Że to może być w sumie tutaj. Oła, oj, kurczę. Że to może być tutaj, nie? Ta jaskinia. Jakby, no tak, wydaje mi się, że tak, że to tutaj właśnie jest. Muszę uważać na te duże robale. Chociaż nie, czekajcie. O kurde. Dobra, trzeba je zabić. Spadaj. Dobra, będę miał chyba czym naprawić nawet to włócznie. Żeby ten robal mi tu nie wpadł duży. Okej. Tak, to może być kontynuacja, wiecie, tej jaskini. Tak mi się wydaje. O. O. O shit. Wolf Spider. Dobra, najwyżej tu zginę, nie? Okej, naprawiłem. Przyszedł tu Wolf Spider, słuchajcie. Ja pierdzielę. Dobra, teraz tak. Jeżeli tam zejdę, to będzie, jest szansa, że będzie przypał. Ale mam jedzenie, mam, mam bandaż. No nie wiem, czego się też spodziewał. O kurde. Dobra, już spadłem. No i to był błąd, słuchajcie, to był chyba błąd.
Dobra, spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Nie mam pochodni w sumie, to jest też najgorsze, nie? Powinienem tu wejść z pochodnią totalnie. Jesteśmy w jakiejś jaskini pająków. Kurczę, no. Ale się wdupiłem. Beznadziejnie. Mi zrobi pająk jumpscare'a, a ja mam arachnofobię, to się obsram. Okej, tam jest wyjście. To, czy to jest żart jakiś? Patrzcie, to co stoi, no. Come on. Okej, tędy nie mam opcji, że się przecisnę. Szczerze, z chęcią bym tam poszedł, ale... No nie, no nie teraz. Muszę jakoś wyjść tamtędy i przygotować sobie strzały na insekty. Wtedy może się tu wybierzemy jeszcze raz, szczerze. Fu. Nie no, ludziska, dobra. Elo. O shit. Nie, proszę. To jest wolf spider. Mm. Mm. Odwal się. Odwal się. Bierz siekierę. Ała, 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 ała. On tu będzie siedział, dobra, muszę go zlurować. Kurczę, dobra. No ale tak czy siak, to już będzie tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że trochę sobie pozwiedzaliśmy. Ja oczywiście pogram sobie jeszcze poza odcinkami, a teraz idę po ten ekwipunek i dziękuję wam serdecznie za oglądanie. No i cześć.